Po raz pierwszy odbył się bieg imienia Alfreda Smoczyka. Start zorganizowano przy ulicy Kameruńskiej. Metą był stadion. Na starcie pojawili się kibice Unii Leszno i fani biegania, dla których tragicznie zmarły żużlowiec jest symbolem.
Dla całego Leszna dla nas jest, jest postacią, więc dlatego właśnie uczestniczę w tym biegu.
Unię Leszno reprezentował Tobiasz Musielak.
Stadion mamy Alfreda, imienia Alfreda Smoczyka, także no to już samo za siebie mówi. To, że ten bieg powstał, również mówi o tym, że jest to pewien symbol kibiców i powinniśmy się z tego cieszyć.
Bieg kibiców Unii Leszno imienia Alfreda Smoczyka odbył się po raz pierwszy i nie ostatni.
Chcemy wprowadzić taką cykliczność, tak jak memoriał z roku na rok chcielibyśmy kontynuować tą edycję. Mamy nadzieję, że, że powstanie fajna, fajna historia z tego, z tego powstanie właśnie.
Także z inicjatywy kibiców odsłonięto tablicę poświęconą Alfredowi Smoczykowi. Stało się to w poniedziałek dwudziestego szóstego września w sześćdziesiątą szóstą rocznicę śmierci żużlowca. Ta stanęła u zbiegu ulic Kąkolewskiej i Leszczynowej w pobliżu miejsca, gdzie zginął.
Chcieliśmy, żeby też było wiadomo, w którym miejscu zginęła legenda polskiego i światowego speedwaya, ponieważ no, mówi się, jest w ogóle napisane, że, że, że Smoczyk zginął gdzieś za torami, a ja cały czas byłem też święcie przekonany, że to było bardziej w głąb lasu Kąkoles-, Kąkolewskiego, a się okazuje, że, że jest to dzisiaj na rogatkach praktycznie rzecz biorąc Leszna i chcielibyśmy edukować młode pokolenie, młode pokolenie kibiców Unii Leszno, żeby też wiedzieli, w którym miejscu właśnie ta legenda zginęła.
W uroczystości uczestniczyła siostra Alfreda Smoczyka, Urszula Plewa.
Jestem wzruszona, ponieważ o tym tablicy mówiło się już dosyć dawno, a tutaj Stowarzyszenie Sympatyków jednak wzięło się, tak to można powiedzieć, w garść i przez półtora miesiąca zorganizowali to wszystko. I ten bieg w sobotę i dzisiaj odsłonięcie tablicy. Także
To taki kolejny dowód na to, że Leszczynianie pamiętają o Alfredzie?
o tak, o tak, bo to jednak sześćdziesiąt sześć lat dzisiaj jest, jak Fred zginął. I przez te sześćdziesiąt sześć lat, no i kibice, i działacze, różni ludzie dają nam taką otuchę, no, wspominają.
Także jest to miłe.
Dziękuję kibicom za inicjatywę, to był świetny pomysł, mówił prezydent Łukasz Borowiak, który przy okazji odsłonięcia tablicy zapowiedział wydanie kolejnej publikacji z cyklu Cives Nostri. Ta poświęcona będzie właśnie Alfredowi Smoczykowi. Alfreda Smoczyka wspominano także podczas spotkania w Galerii Lochy Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lesznie. Wiesław Dobruszek zaprosił na nie Urszulę Plewę, Stanisława Przybylskiego, przyjaciela, oraz Zdzisława Dobruckiego, żużlowca, który trzykrotnie triumfował w memoriale Alfreda Smoczyka. Przypomnijmy, że sześćdziesiąta szósta edycja zawodów odbędzie się w piątek trzydziestego września. Początek o godzinie osiemnastej trzydzieści.